Bardzo proszę, radny Szczerba.
Ja mam y, dwa tematy. Dwa tematy? W sumie nie, dwa tematy. Dokładnie. Związane oba z, z tematem y, zagospodarowania y, odpadów, o którym pan burmistrz mówił, że będziemy pewnie się w najbliższym czasie zajmować. Rozumiem, że ten wniosek, który składałem na poprzedniej sesji, żeby wziąć pod uwagę naliczane stawki od zużycia wody, y, będzie, y, będzie również ujęty. Y, a drugi temat wiąże się również z tym samym. Mianowicie na komisji sygnalizowałem, że niektóre firmy wywożące odpady obecnie mają podpisane z mieszkańcami umowy na warunkach takich, że wypowiedzenie umowy jest z terminem nawet sześciomiesięcznym. I prosiłem tam o, o jak naj, najszerszą informację mieszkańców na terenie gminy, czy, czy tam z burmistrzem Warpasem rozmawialiśmy, czy jest możliwość poinformowania prasy jeszcze, jeszcze dokładniej na, na konferencji prasowej lub dania jeszcze jakichś dodatkowych ogłoszeń, żeby mieszkańcy dokładnie przeanalizowali umowy, które mają podpisane, bo jeśli mają, a mogą się zdarzyć takie umowy, które są z terminem wypowiedzenia sześciomiesięcznym, to już w tym momencie, jeśli ktoś nie wypowiedział tej umowy, to, to będzie płacił dodatkowy miesiąc, dodatkowe koszty.
Oczywiście e, odnosząc się teraz do drugiego, do drugiego, e, do pytań, do, do informacji, do apelu pana radnego Szczerby. E, oczywiście e, taką politykę informacyjną jeszcze bardziej będziemy, będziemy prowadzić. E, już myślę niebawem, w przyszłym tygodniu powinna e, rozpocząć się kolportacja tak zwanej, e, my ją nazywamy przede wszystkim e, deklara- decyzji podatkowych z wymiarem podatkowym, którą nie tylko, jak Państwo usłyszeliście, usłyszeliście, Kraków, ale także nasze miasto od bardzo wielu, wielu lat już wykorzystuje zaangażowanie swoich pracowników do, do roznoszenia tych wezwań podatkowych do swoich mieszkańców. My robimy to już od kilku lat. Razem z tą, z tą deklaracją przekazujemy także taką informację o, o działaniach gminy, o działaniach także państwa przecież w ostatnim, w ostatnim roku i o tych pomysłach na rok bieżący i także wtedy rozno, rozniesiemy deklarację podatko, nie podatkową, tylko tą e, dotyczącą śmieciową, odpadową ją nazwijmy. Razem z taką na ostatniej stronie tej, tej, tego, tej, tej deklaracji będzie taka informacja, którą stara, w której staraliśmy się zawrzeć te wszystkie niezbędne informacje dotyczące nowego systemu. Między innymi e, taka sygnalizująca po raz kolejny konieczność wypowiedzenia umowy. E, od, myślę, od przyszłego tygodnia również powinna, powinna rozpocząć się, będziemy Państwa informować, funkcjonowanie takiej zakładki podstrony naszej gminnej, gdzie te wszystkie informacje będzie można, można uzyskać. No poprosimy także Poprosimy i zlecimy także materiał prasowy, który będzie po raz kolejny odnosił się do, do tych kwestii. Temat jest oczywiście wrażliwy społecznie, trudny, trudny ekonomicznie, no ale, ale niezbędne jest podjęcie jak najszerszej gamy różnych kroków, aby tylko ta informacja jak najszerzej dotarła. Tu też, proszę Państwa, z tego co ja wiem, no nie ma jeszcze precyzyjnej, nie ma takiej bezwzględnie obowiązującej zasady, co z tymi umowami, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, niektórzy operatorzy, no przecież przewidując zmiany w tym systemie specjalnie, zawierając kolejne umowy, określili sobie bardzo, bardzo długi okres na wypowiedzenie tych umów. My uważamy, że czasem tak bezprawnie, dlatego że nie, nie, nie powinno to być w ten sposób.